Bricking news, klockowe wiadomości, a dzisiaj o nowej serii w LEGO, która zadebiutuje już w przyszłym roku i to już w marcu. LEGO Special Edition Sports. Ta seria skupi się wokół dwóch sportów, Formuły jeden i piłki nożnej. W marcu dostaniemy już dwa zestawy. Pierwszy model to będzie piłka nożna budowalna z taką mini konstrukcją stadionu w środku, tysiąc pięćset klocków za około czterysta pięćdziesiąt złotych, całkiem niezły przelicznik, ale drugi zestaw ma lepszy przelicznik, ponad dwa tysiące osiemset klocków za jakieś siedemset złotych, będzie to Puchar World Cup, raczej bez minifigurek. Kolejne sety wejdą w maju. Między innymi będą trzy zestawy związane z graczami piłki nożnej. Na pewno będzie Messi, na pewno będzie Ronaldo i jakiś trzeci. Jakby to był Robert Lewandowski, to bym zwariował chyba ze szczęścia. Do tego będzie seria kasków Formuły jeden. Jako pierwsza będzie Hamilton, potem pewnie będą kolejne. Plus jeszcze będzie parę innych zestawów, których jeszcze nie mamy informacji o nich. Tylko wiemy, jakie są, będą ceny, jakie części, ale co to będzie dokładnie, nie wiadomo. A co o tym myślicie? Też tęsknicie za piłkarskimi klockami Lego? Ja trochę tak. Zobaczymy, jak to wyjdzie.